A ze mną jest Agnieszka Radwańska, dwukrotna półfinalistka Australian Open, z którą rozmawiam w zasadzie bezpośrednio po zakończeniu meczu Magdy Linette. Agnieszka, bardzo dobrze Ciebie tutaj widzieć, bo też wiem, że dobrze się w Australii czujesz i zawsze czułaś, ale pozwól, że najpierw o Magdzie. To był fenomenalny mecz i mam takie wrażenie, patrząc na to z perspektywy widza, że cokolwiek by dzisiaj się nie wydarzyło na tym korcie, ona tego meczu po prostu nie mogła przegrać. Masz takie poczucie?
No nie do końca, bo przeciwniczka była bardzo wymagająca i tak naprawdę e, troszkę początek uciekł. Um, tak naprawdę to była kwestia jednej piłki, a dokładnie drugiej. E, ale potem naprawdę bardzo dobry powrót e, w, w tym secie i e, tutaj brawo dla Magdy, że zagrała swój najlepszy tenis w najważniejszych momentach i, i, i brawo za tiebreak, bo, bo wiadomo, że tutaj to jest już tiebreak to loteria i tutaj naprawdę trzeba się skupić e, na sto procent. A, a w drugim secie wszystko szło absolutnie na równi, ale były momenty zawahania gdzieś tam e, faktycznie wstrzymanej ręki. E, I gdyby jeszcze gdzieś tam e, przy samym końcu dalej tak grała, mogło być różnie, ale widać, że już wiedziała, że, że coś tu jest nie tak i, i zagrała fenomenalne dwa ostatnie gemy i przede wszystkim ostatni gem, który jest najtrudniejszy, żeby zamknąć całość, zwłaszcza kiedy się grało pierwszy swój ćwierćfinał na Wielkim Szlemie i to też zrobiła, więc tutaj brawa za końcówkę również.
Co tobie bardziej imponuje u Magdy w tym turnieju? Jej przygotowanie fizyczne, brak błędów w zasadzie albo ich niewielka ilość, czy przygotowanie mentalne? Bo ona naprawdę mentalnie jest tutaj świetnie przygotowana, co, tak jak podkreśliłaś, pokazał pierwszy set.
Fizycznie zawsze była Magda dobrze przygotowana, więc to mnie nie zaskakuje, ale na pewno to, że wychodzi na kort i, i, i wierzy w to, że, że, że wygra, gra swój naprawdę najlepszy, agresywny tenis od początku do końca i wiadomo, są jakieś tam momenty y, może zawahania, ale ogólnie e, gra naprawdę fenomenalnie i tutaj od początku, od, pier- od pierwszej rundy, więc e, a bywało też tak, że gdzieś były też już szanse na czwarte rundy e, szlema i to z zawodniczkami z dużo gorszymi teoretycznie i, i po prostu nie była w stanie zagrać swojej gry, i, a potencjał do tego był absolutnie i e, tak naprawdę e, to, że Magda jest w ćwierćfinale, wcale mnie nie zaskakuje, bo wiem, że na to ją stać, tym bardziej, że naprawdę pracuje e, poza kortem bardzo dużo i e, jest absolutnie profesjonalistką w tym, co, co robi. A więc e, z jednej strony zaskoczenie, bo, bo dopiero teraz, ale z drugiej strony nie jest to zaskoczenie, bo, bo na, na to ją stać i, i, i na tym turnieju to, to pokazuje.
To, co imponuje również u Magdy w tym turnieju, to jest gra na bardzo wysokim poziomie, ale taka stabilność. I teraz patrząc na ćwierćfinał i Pliskową, która już na nią czeka, jak byś oceniła szansę Magdy w tym momencie?
To są takie mecze tak naprawdę, gdzie wszystko zależy, jak się wyjdzie na kort i ten początek. Jeżeli wyjdzie tak jak na wszystkie inne mecze, to naprawdę wierzę w to, że, że ten mecz wygra. To są obie doświadczone tenisistki.
Więc e, tak naprawdę też tutaj nie ma co gdybać, e, wszystko się okaże już na korcie, ale e, jeżeli ma to wygrać, to, to z takim tenisem, jakim pokazała, naprawdę jestem tutaj na, optymistycznie nastawiona na ten mecz.
To jeszcze tak na koniec powiedz, jak się tobie obserwuje teraz te zmagania z perspektywy trybun, bo widziałem ciebie na podglądzie, realizator wielokrotnie podczas tego spotkania ciebie pokazywał. Byłaś w boksie Magdy Linette. No to są na pewno zupełnie inne emocje. Łatwiej czy trudniej się teraz mecze przeżywa?
Zależy jaki mecz, prawda, ale faktycznie jeżeli jest taki e, zacięty, no to, to ciężko. Zawsze jest tak, że łatwiej się grało i łatwiej się było tam na korcie niż e, z boku, kiedy się na to patrzy i przeżywa, a nic nie może zrobić. E, ale, ale fajnie, że, że jest kogo oglądać i że jest komu kibicować. E, mamy wiele osób e, w tabelce, mamy Igę, mamy, mamy Huberta, mamy Magdę, więc e, no, aby takich turniejów więcej, żeby w tym e, drugim tygodniu Wielkiego Szlema było coraz więcej osób.
Dokładnie, tego sobie wszystkim życzymy. Agnieszka Radwańska.